Takie nietypowe na początek pytanie. Jak powinien wyglądać dzisiaj teatr familijny?
Chyba sobie nie daję prawa, żeby mówić, jak powinien. Wiem, wiem, co działa na naszych widzów, bo już z Emilem zrobiliśmy kilka przedstawień dla dzieci i zawsze zależy nam na tym, żeby rodzic, który przychodzi z dzieckiem w każdym wieku do teatru, też dostał coś dla siebie. Warstwowość, to co potrafi, uważam, Emil w pisaniu scenariusza, polega na tym, że dziecko wysłuchuje jakiejś historii, jest w stanie śledzić fabułę linearnie, utożsamić się z bohaterem, a rodzice dostają sporą dawkę dowcipu i jakiegoś takiego relaksu, czasami też wzruszenia, jakiegoś takiej warstwy, którą może nie do końca dzieci chwytają od razu, natomiast rodzice mogą sobie zinterpretować, mogą potem porozmawiać o tym, co się wydarzyło w teatrze z dzieciakami. Mamy takie sygnały, że, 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 że ta przyjemność spędzania czasu w teatrze całą rodziną jest istotna i, i jakoś tak nasi widzowie nas wspierają w tym, co robimy.
Zajmuje się Pani teatrem również dla dzieci od długiego czasu. Z tym, co można znaleźć, według tego, co można znaleźć w internecie, zaczynała Pani w Teatrze Stajni Pegaza.
Tak.
Więc ogląd ogólny o potrzebach widza, ale też o zmieniającym się widzu ma Pani. Proszę mi powiedzieć, czy widzi Pani te zmiany w widzu młodym w teatrze?
Mhm. Znaczy mam takie poczucie, że szybki montaż, do którego teraz jesteśmy przyzwyczajeni, jest bardzo istotny w organizowaniu skupienia widowni, szczególnie tej najmłodszej. Wiadomo, film, internet, to wszystko sprzyja temu, że, że dzieci już od naj, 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 najmłodszych tak naprawdę lat oglądają historie bardzo e, poszatkowane, bardzo, bardzo gęsto montowane. Wydaje mi się, że teatr teraz dla młodego widza, żeby go przyciągnąć, żeby, żeby go zainteresować, musi być w jakiś sposób dynamiczny. Mnie to odpowiada, bo ja mam taki temperament, że też się szybko nudzę <laughs> i gdzieś tam staram się, staram się w montażu spektakli e, brać pod uwagę to, że ta wytrzymałość małego człowieka, to, żeby on wysiedział na swoim krzesełku, to nie jest e, jakiś taki nieograniczony zasób, że trzeba go stymulować do tego, do tego, żeby mógł podążać za akcją i żeby po prostu się nie nudził. To jest, to jest ważne. Wydaje mi się, że to jest o wiele trudniejsze teraz do uzyskania niż te ileś lat temu.
Mamy w Trójmieście teraz taką sytuację, że kończy się kadencja dyrektora Teatru Miniatura, będą nowi kandydaci na to stanowisko i przy okazji zastanawiamy się, jak powinien wyglądać teatr lalkowy albo teatr dla dzieci i młodzieży. Czy ma Pani jakieś przekonanie zdobyte dzięki zdobytemu doświadczeniu, właśnie jak ten teatr powinien wyglądać, czy on potrzebuje reformy, czy e, powinien innymi środkami wyrazu docierać do widza?
Mhm. Znaczy ja też specjalizuję się w teatrze muzycznym, ponieważ dla mnie takie historie, w których jest muzyka, też, też czasami, czasami udaje się w spektaklu to uzyskać na żywo, to podbijanie emocji przez tę warstwę dźwiękową jest ogólnie ważne. Ja też mam, oprócz teatralnego, mam też wykształcenie muzyczne, gdzieś czuję się w tym bardzo komfortowo. Dla mnie osobiście spektakle, w których jest muzyka, najchętniej szlachetna muzyka dla dzieciaków, co wcale, co wcale nie oznacza, że nudna, gdzieś tam nie, mnie, mnie po prostu najbardziej kręci taki teatr dziecięcy i familijny. Taki jedna, jednak z tą warstwą bardzo mocno e, muzyczną.
A jak Ignacy Wiśniewski, jak pracowaliście? Czy Pani mu narzuciła jakby temat wiodący, czy jakieś hasła, żeby stworzył muzykę, czy pracowaliście razem?
Mhm. Mhm. Znaczy trochę tak, tak mamy, że, że z Ignacym spotkaliśmy się w tym projekcie, w którym em, głównym takim pomysłem, też tutaj właśnie dzięki naszej producentce, dzięki Patrycji Łukaszewskiej, było to, żeby e, wykorzystać hity przedszkolaka. <laughs> Więc szukaliśmy tych nowych interpretacji piosenek, które wszystkie dzieci doskonale znają z przedszkola, albo z domu, albo z jakiegoś takiego przekazu rodzinnego, dlatego że liczymy na to, że dzieciaki z nami wejdą w taką interakcję muzyczną, że będziemy trochę z nimi mogli śpiewać. Ignacy jest doskonałym muzykiem i spojrzał na te piosenki po swojemu, troszkę je powywracał do góry nogami, ale dalej to są te hity rozpoznawalne. Jak czasami tu się przewijają jakieś dzieci na próbach, to słyszą to, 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 to czego się uczą w przedszkolu, to co śpiewają, czują się, czują się zaznajomione z tym tematem. Oprócz tego wykorzystaliśmy jeszcze cztery piosenki nowe. Nie tak zupełnie nowe, dlatego że naszym z Emilem pierwotnym pomysłem na Marysię było słuchowisko. To słuchowisko, ono powstało tylko dla nas, jako takie nasze demo, więc, więc nigdy nie było publikowane. Natomiast do tego słuchowiska wykorzystywaliśmy już piosenki autorskie. Ignacy je przearanżował, zrobił je po swojemu, wpisał je w ten spektakl. No i Nie wiem, czy Ignacemu da się coś narzucić. <laughs> Ignacy jest niezależnym artystą, ja to bardzo cenię i też uważam, że, że to, że mam szczęście do super współpracowników i do takiej ekipy, z którą ja, ja jestem w stanie się porozumieć i, i do ludzi, którzy też coś proponują od siebie, do ludzi, którzy mają jakąś swoją wizję i, i, i później moja, moja rola trochę polega na tym, żeby te klocki poskładać i trochę, trochę na tym, żeby gdzieś znaleźć wspólne porozumienie, tak? Żebyśmy po prostu zrobili ten sam spektakl, <laughs> ale, ale z Ignacym, zresztą ja też go pamiętam jeszcze ze szkoły muzycznej, ja wiem po prostu, że to jest, to jest osobowość muzyczna na pewno.
Czy perspektywa e, powitania niedługo swojego dziecka zmienia perspektywę e, bajki, e, adap- przedstawienia, zrobienia przedstawienia dla dzieci?
Znaczy w pewnym sensie jeszcze recenzentem jest nasz pięcioletni syn, który też jest wychowany w teatrze właściwie od, od samego początku i ogląda wszystkie nasze produkcje, recenzuje i tak naprawdę jest takim naszym papierkiem lakmusowym tego, co robimy, czy to działa, czy nie. Na pewno, na pewno ja się cieszę, że mogę to robić w ciąży, że już z takiego... To jest bardzo fajne, że się nie, nie zostaje odstawiony na boczny tor, szczególnie na przykład w takim, w takim momencie, w którym ja jestem. W, wiadomo, jak to jest w zawodzie, w teatrze. Jestem z pierwszego zawodu aktorką. Myślę, że już na tym etapie nikt nie potrzebuje aktorki w moim po prostu stanie zaawansowania ciąży. Więc dla mnie to jest fantastyczne, że mogę, że mogę pracować, ale nie jestem jedyną tu ciężarną <laughs> osobą. Jeszcze mamy aktorkę w ciąży, więc można powiedzieć, że mamy bardzo prorodzinne spotkanie takie. I to jest też trochę wzruszające, że takie te nasze dzieci... Dodam, że to dziecko na razie ma na imię Ryszard, więc... I to jest przypadek. <laughs> To naprawdę nie pisaliśmy spektaklu o Rysiu, żeby urodzić Rysia. No ale jakoś tak, jakoś tak to wszystko, to wszystko się połączyło w jakąś... Może życie jest mądrzejsze po prostu od nas.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.